Cześć, witajcie! Ja jestem Drax, a to jest kanał Więcej Niż Gra. Na moim kanale staram się przedstawiać różnego rodzaju wynalezione perełki wśród gier niezależnych, jak również omawiam tytuły wysokobudżetowe. Jako gracz starej daty pamiętam czasy Amigi sześćset i gier z pomysłem, gier, które wyróżniały się błyskotliwością, oryginalnością. Tego też poszukuję w dzisiejszych tytułach. Na kanale znajdziesz zarówno klasyczne recenzje, jak również gameplaye nagrywane z komentarzem, w których omawiam nie tylko dany tytuł, ale czasami zahaczam o różne ciekawe dodatkowe tematy. Będę wdzięczny za każde wasze opinie i każde wasze głosy w komentarzach, a także oczywiście za subskrypcję. Kanał w tym momencie dopiero się rozwija, powstaje, ja cały czas szlifuję swoją formę, dlatego komentujcie, piszcie, czego byście chcieli więcej. Postaram się tutaj jak najbardziej odpowiedzieć na wasze zapotrzebowania. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i miłego oglądania. Cześć!